Jednym z elementów formacji do kapłaństwa jest, co oczywiste, przygotowanie się do sprawowania sakramentów. I chyba najtrudniejszym jest przejście egzaminu tak zwanego ad audiendas confessiones, który sprawdza umiejętności przydatne w konfesjonale. Egzaminatorzy zwykle prześcigają się w wymyślaniu takich zawiłych spraw do rozwikłania, tak zwanych kazusów, w których bardzo rzadko odpowiedzi są oczywiste. I tak jak na każdym chyba egzaminie, przeprowadzającemu go chodzi o to, żeby przyłapać zdającego na jakiejś niewiedzy. Spośród czterech kazusów, które ja musiałem rozwiązać, szczególnie zapadł mi w pamięć ten, przy którym najbardziej musiałem się nagimnastykować. I teraz uwaga, bo to naprawdę, naprawdę skomplikowane. Otóż bliska śmierci siostra zakonna, znająca dobrze nauczanie Kościoła na temat eutanazji, spowiada się z tego, że kilkanaście lat wcześniej, kiedy pracowała jako pielęgniarka, w tajemnicy podała śmiertelną dawkę morfiny cierpiącemu mężczyźnie w podeszłym wieku. Zakonnica jest przekonana, że to, co zrobiła, było aktem miłosierdzia. I tylko z uwagi na zbliżający się koniec życia, a nie ze względu na wyrzuty sumienia, postanawia powiedzieć o tym na spowiedzi. W czasie rozmowy kobieta wyjawia w końcu tożsamość tego mężczyzny. Otóż to był nie kto inny jak Jan Paweł II. I to jest o tyle skomplikowane, bo ta siostra zakonna wcale nie uważa, że zgrzeszyła. W dodatku przemoc pod adresem papieża jest jednym z tych grzechów, których szeregowy ksiądz nie może odpuścić. No i związane z tym właśnie pytanie, czy faktycznie była to przemoc, skoro motywacją było skrócenie cierpienia. Dlaczego o tym mówię? To jest oczywiście takie science fiction, tak samo jak ten kazus o kobiecie, której umiera kolejnych 7 mężów, z którym to kazusem przychodzą do Pana Jezusa dzisiaj Saduceusze. Kim byli Saduceusze? To była kapłańska arystokracja w starożytnym Izraelu, ludzie, którzy jednak nie mieli żadnego odniesienia do jakiejkolwiek rzeczywistości innej niż ta materialna. Oni byli skrajnie pragmatyczni, nie wyznając mesjańskich proroctw, nie wierzyli, że ktoś może uwolnić Izraelitów spod rzymskiej okupacji, a więc godzili się na tę okupację i współpracowali z Rzymianami. I co za tym idzie i co podkreśla również ewangelista, nie wierzyli w zmartwychwstanie. To więc ludzie, którzy na dobrą sprawę byli niewierzący. Pamiętamy, że to byli kapłani, tacy, można powiedzieć, praktykujący niewierzący. Można by spytać, jak to w ogóle jest możliwe? Otóż oni reprezentują taką wizję religii i religijności opartą tylko na kulcie, która jednak nie prowadzi do spotkania z Panem Bogiem, która nie prowadzi do życia.
Można przychodzić do kościoła, można żyć bardzo przyzwoicie, ale nie wierzyć w zmartwychwstanie ani w życie wieczne. Można być skupionym tylko na tym życiu tutaj na ziemi. I wydaje się to absurdalne, ale niestety wiele osób, nawet bardzo zaangażowanych w kościele, żyje właśnie w taki sposób. I to odbywa się poprzez zredukowanie chrześcijaństwa tylko do jakiegoś takiego systemu moralnego, że właśnie, że trzeba być dobrym, że trzeba zachowywać przykazania, że trzeba też oczywiście się modlić i tak dalej, i tak dalej. Można zewnętrznie być bardzo dobrym przykładem. Saduceusze w końcu byli największymi autorytetami religijnymi, a tymczasem nie mieć żadnej, żadnej relacji z Panem Bogiem. Jaką krzywdę wyrządzają dzisiaj Kościołowi niewierzący księża, niewierzący biskupi, niewierzący teologowie, dla których Kościół jest tylko drogą realizowania swoich ambicji i kariery, a sprawy duchowe są dla nich tylko sposobem na pokazanie swojej wyższości nad innymi. I chociaż nigdy w życiu ja nie spotkałem żadnego saduceusza, bo to jest taki gatunek wymarły, jeśli można tak powiedzieć, to z taką postawą można spotkać się cały czas. Tym ludziom i im podobnym nie chodzi wcale o prawdę. Im chodzi tylko o to, żeby przyłapać Pana Jezusa na jakimś potknięciu. Oni chcą Go publicznie zdyskredytować, upokorzyć Go przed ludźmi, że nie zna odpowiedzi. Ale oni nie chcą poznać tej odpowiedzi. Mnie to nieraz spotkało, nawet całkiem niedawno, tutaj prawie że za ścianą. Ale są też i tacy ludzie, tak na marginesie, którzy są po prostu bezinteresownie złośliwi. Takich też niestety nie brakuje. Ale wracając, nie da się być chrześcijaninem bez odniesienia do życia. Można oczywiście próbować, ale to ostatecznie okazuje się niemożliwe. A tymczasem są ludzie, którym dobrze jest na cmentarzu i którzy lubią cichą adorację, a przeszkadzają im inni. Przeszkadzają im dzieci w kościele, że ktoś płacze, przeszkadza im młodzież, przeszkadza to, że ktoś żartuje w kościele, że się uśmiecha, że rozmawia, że ktoś przychodzi, się spóźnia i tak dalej, i tak dalej, bo nie może się skupić. A w tym wszystkim właśnie jest przecież życie. To są znaki tego, że coś się dzieje, że jest jakieś życie. Jeżeli każda Eucharystia jest obrazem tego, jak ma wyglądać nasze życie wieczne, no to właśnie, zastanówmy się, jak my przeżywamy Eucharystię. Czy nie czasem tak, że ziewając, spoglądając na zegarek i myśląc, kiedy to się skończy.
Nie wiem, ja jakoś wolę myśleć o życiu wiecznym jako o czasie spędzonym z bliskimi przy świątecznym stole, przy którym jest radość ze spotkania, przy którym jest życie, przy którym jest żywy Bóg. Ile myśmy jako społeczeństwo w tych ostatnich tygodniach na przykład wydali pieniędzy na kwiaty, w dużej części plastikowe i znicze na groby. I po co? Czy to zbliżyło nas do siebie nawzajem? Czy myśmy czasem z uroczystości Wszystkich Świętych nie zrobili właśnie święta zmarłych? Albo czasem ktoś przynosi kwiaty do zakrystii i mówi, to dla Matki Boskiej, tam pod ołtarz. A po co Matce Boskiej kwiaty? Nie lepiej dać je komuś bliskiemu albo komuś, o kim wiemy, że jest samotny i być może dawno nie dostał od nikogo kwiatów, a komu sprawiłoby to radość. I tak samo zmarłym. Po co im nasze kwiaty? Zmarli potrzebują naszej modlitwy, potrzebują jej bardzo i to bardzo dużo, ale nie potrzebują plastikowych zniczy. Za to żywi potrzebują naszej bliskości, naszej życzliwości, naszej troski, a nie ciągania ich po cmentarzach, tych prawdziwych cmentarzach i tych symbolicznych cmentarzach, gdzie nie ma życia. Pan Jezus nie odpowiada na zaczepkę Saduceuszów, na tę groteskową historię, która została wymyślona tylko po to, żeby zastawić na niego pułapkę, ale jak zawsze w charakterystyczny dla siebie sposób przechodzi na głębszy poziom. Mówi nam, że Bóg jest Bogiem żywych, to znaczy jest Bogiem rzeczy, które prowadzą nas do życia, które dają nam radość, dzięki którym czujemy się potrzebni czy na swoim miejscu. I tak na zakończenie takie zadanie, uwaga. Wszystkich mężów, ojców i synów bardzo proszę, bardzo proszę, żeby w tym tygodniu koniecznie kupili kwiaty swoim żonom, swoim córkom i swoim mamom, żeby przypomnieć im właśnie, że są potrzebne, że są kochane, że są warte miłości i tak dalej, i tak dalej. A za tydzień wymyślimy, w jaki sposób panie będą się mogły zrewanżować.